Witam Was w kolejnym odcinku z Arm Wrestle Simulator. Słuchajcie, właśnie otrzymaliśmy możliwość zdobycia O P Peta. Aby to zrobić, musimy kliknąć przycisk Free U G C, który mamy po prawej stronie. Zaraz pod przyciskiem Event. Wyskakuje nam nowe okienko, z którego możemy się dowiedzieć, że nowym O P Petem jest Knuckle Head. Jest on limitowany, aby go zdobyć musimy wykonać trzy questy i to jest jedyny sposób na jego zdobycie. Pierwszym z questów musimy pokonać czempiona, czyli bossa z pierwszej mapy. Tak jak widzicie, ja już to zrobiłem. Jeżeli chodzi o drugiego questa, to musimy pokonać Roach A I, czyli bossa z drugiej mapy. Tego questa również już wykonałem, ale spokojnie, później wam pokażę obu z tych bossów, których musimy pokonać. No i ostatnim i według mnie najtrudniejszym questem jest wbicie piętnastego poziomu w Season Passie. A, i tak jak możemy zobaczyć, ten pet jest limitowany do pięćdziesięciu tysięcy sztuk i tu już widzę, że pierwsze sztuki ktoś już odebrał. Niestety ten quest nie jest powtarzalny tak jak poprzednie, więc każdy z nas ma szansę na zdobycie jednej sztuki. No chyba że to zrobi na innym koncie. W sumie nie wiem, czy będzie możliwość handlu tymi petami, ale to się okaże później. No dobra, to teraz zajmijmy się, których przeciwników tak naprawdę mamy pokonać. Tutaj mamy czempiona, czyli bossa pierwszej mapy. Aktualnie on nie jest dla mnie dużym wyzwaniem. Posiada on niecałe czterysta sześćdziesiąt tysięcy siły, a my aktualnie mamy nieco więcej. Nie no, no tak serio to mamy dużo, dużo więcej, bo mamy prawie pięć Q I. No dobra, to lecimy na kolejnego bossa, ale to musimy się udać na drugą mapę. No dobra, już jesteśmy na drugiej mapie, a przed nami drugi boss. Jest to najsilniejszy przeciwnik na drugiej mapie. Posiada on nieco ponad trzydzieści sześć bilionów siły. No ale przy aktualnym naszym poziomie siły pokonujemy go bez problemów. No dobra, to został nam ostatni quest do omówienia, czyli wbicie piętnastego poziomu w Season Passie. Niestety tego questa jeszcze mi się nie udało wbić, aktualnie mam jedenasty poziom, a potrzebujemy wbić piętnasty, czyli jeszcze trochę nam zostało. No dobra, a jak wbijamy te poziomy? Otóż mamy tutaj questy dzienne oraz tygodniowe. Tak jak widzicie, ja mam wszystkie zrobione, więc muszę poczekać do następnego tygodnia, aby zrobić weekendowe questy oraz jutro będę miał nowe dzienne questy. Mam nadzieję, że uda mi się wbić ten piętnasty poziom Season Passa, zanim ilość tych petów się skończy, bo tak jak wam mówiłem, są one ograniczone do pięćdziesięciu tysięcy sztuk. A z tego co widzę, to znowu ktoś odebrał, bo było wtedy czterdzieści dziewięć tysięcy sześćset, a teraz mamy czterdzieści dziewięć tysięcy pięćset, czyli ludzie wykonują te wszystkie questy. Pewnie się zastanawiacie, jak to ludziom się udało już skończyć. Jeżeli chodzi o dwa pierwsze questy, są one banalne, ale już trzecim jest problem. Ale na to też jest rozwiązanie. Otóż poziomy w Season Passie można kupić za Robuxy. Ja raczej tego nie będę robił i spróbuję go zdobyć za darmo, ale już wam pokazuję, jak to zrobić. Otóż jak wejdziemy w Season Passa, mamy tutaj guzik Skip i skipnięcie jednego poziomu kosztuje pięćdziesiąt dziewięć Robuxów. Tak jak wam wspominałem, ja tego nie będę robił i według mnie się to nie opłaca. Ja wolę to zrobić totalnie za darmo, pewnie uda mi się to dopiero zrobić w przyszłym tygodniu. Chociaż nie, szybciej to będzie, ponieważ za trzy dni resetują mi się questy tygodniowe. Ciekawy jestem, jaki on będzie dawał mnożnik. Już w sumie sporo osób go odebrało, więc lecę to sprawdzić. Słuchajcie, mieliśmy otrzymać O P Peta, ale niestety tak nie jest. Patrzcie, ten mój najlepszy pet daje trzysta dziesięć tysięcy ponad. A ten pet, którego będziemy otrzymywać, daje nam dwa tysiące czterysta, co jest śmieszną ilością w porównaniu do tego, co mam. No ale jeżeli ktoś zaczyna grę, to taki pet mu się na pewno przyda. No ale nie polecam wydawać na niego robuxów, aby go zrobić jeszcze szybciej.
Powiem wam, jestem trochę zawiedzony, bo miał być O P Pet, ale no niestety tak nie jest. No chyba że zmienią jego wartości, ale wątpię w to. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że on wam się spodobał i spróbujecie zdobyć tego peta, ale polecam go za darmo zrobić, nie za robuxy. Oczywiście zachęcam do lajkowania, subskrybowania, aby niczego nie przegapić i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!